Witajcie w kolejnym odcinku Lies of P Overture. Ostatni odcinek zakończyliśmy niespecjalnie spektakularnym zwycięstwem nad bossem. O, tutaj była, już jej nie ma. Zajęło mi to piętnaście minut. Więc dłużej niż zwykle, bo poprzednich bossów pokonałem w trzynaście i w dwanaście minut. <clears throat> Czyli idzie coraz gorzej. Eee, tutaj nic nie ma. Zasuwamy dalej, ok. Hmm. <clears throat> O, wow. Może to byłoby lepsze jako thumbnail. <clears throat> Special Resistance Ampoule. <clears throat> Najdłuższa przejażdżka windą w tej grze, jak do tej pory. Termit. Przyda się. Dopiero co go dużo <laughs> zużyłem w tej cholernej walce. Będę musiał dokupić trochę granatów.
Hmm. Zaraz z nim pogadam.
You don't appear to be an alchemist. I suppose I should expect to meet strange people in such a strange place. I smell blood on you. But, interesting. It's the blood of alchemists. Still, that doesn't prove we aren't enemies. Let me get this straight. Quite by accident, you found an object belonging to the legendary stalker at the zoo. If all that is true, can you show me this object? Hmm. This is a photo of Leia and her two apprentices. This locket does belong to her. I'll take you at your word that you wish to help Leia. I'll trust you. For the moment. My name is mine to hold, but you have my word that I am not your enemy, nor Leia's. I consider any enemy of the alchemists an ally. Stay and rest a while. I'm tracking a dangerous relic the alchemists freed from the ruins, a calamity that is wreaking torment upon Krat. But the immense power of that relic wasn't enough to satisfy the alchemists. They also retrieved the remains of the ancient warrior that was protecting it, and conducted vile experiments on their finds. These experiments have yielded results already, transforming one test subject into a living weapon. I must stop this monster before they unleash it upon the city. If you plan to continue exploring this facility, take this horn. Blow it if you find the two-faced overseer.
Mhm.
No matter where you are in this facility, I'll hear it and come to your aid. I'm just someone fighting against the alchemists. I have my reasons, but I must hide my identity to protect the person most dear to me. I can't rest until I finish investigating the alchemists. If you're open to it, I would like to ask for your assistance. Legendary. Hmm. Leia probably hates that title. She stepped up only because no one else could. Too many stalkers were lost to that evil, murderous puppet. But a great title such as that comes with many risks. And now Romeo is in danger. Leia is desperate to find any news of him. It must be even worse for her since she has lost an apprentice once before. Would you like to ask me anything more?
Trouble erupted at the zoo, and Romeo went to deal with it alone. Leia and Romeo had their own brand of justice. I wouldn't call them vigilantes, but they did their best. Regardless, Romeo could handle himself. Nothing should have troubled him on this mission. But he went missing. It's possible that this is some old grudge coming back to stab Leia in the back. Being the legendary stalker does make you a constant target to resentful enemies. Leia maintains several places along the coast that she uses as base camps. I'd seek her out in that area. <sighs> Take a look at this. This tree. What could it possibly be? It looks almost human-like. I dare not imagine what plans they have for it. But I'm certain this tree bears significance. The Rose Estate, you say? I have heard whispers, mere rumors, really, that an underground tram runs to the estate. If true, the tram should be at the end of this very facility. If you find the Overseer, be sure to blow the horn. No matter where you are in this facility, I will come find you.
Hmm. <laughs> Zatrąbiłem mu prosto w twarz. <laughs> Eee, gdzie, gdzie to było? No gdzie to jest, cholera? Nie, muszę się ustawić w ten sposób. <laughs>
If you are indeed battling against the alchemists, then I consider us allies. If you find the Overseer,
Okej. Ech, nie można niszczyć butelek. Buteleczek. <sighs> O Boże, jak dużo czytania. <clears throat> Close luxury bag? <clears throat> Oh. Hmm. Czy Klaus to <clears throat> ten złodziej, którego znalazłem w Wesołym Miasteczku? Ups, super. A skoro o tym mowa, mm, ile mam tych monet? <clears throat> No, mam, mam jeszcze dwie. <clears throat> To znaczy, że mógłbym w zasadzie... O. Eventide Hotel Krat. <clears throat> Zróbmy to od razu. A, Klaus to jest ten e, gruby koleś, któremu pokazałem, czy dałem mu te dyski. Kot zniknął.
Well met, Master Stalker. Are you well? Lamacchio? Oh, you just missed him. He left in a rush after receiving some documents. As the leader of the Bastards, he is a busy fellow, you know. The legendary backbreaker, you mean? No, I've heard nothing about her. All I know is that she is far too rough on ordinary citizens when rescuing them. Please tell her that from me if you see her. Oh, my back still aches.
A, biedaczek.
How will I ever reach the Rose Estate in this condition? Oh my, you found my bag. Thank you. It may look ordinary on the outside, but the inside is filled with treasure. In fact, I'm quite certain it contains items you may find particularly useful.
Mm.
As a reward, I would be glad to sell some to you, huh?
W nagrodę możemy coś sprzedać.
Well met, Master.
Super. <clears throat> Hmm.
Uuu. Szpony. Mhm. Nie, to wcale nie wygląda ciekawie. <clears throat> Zamiast tego pewnie sobie zrobię szpony. Kiedyś tam. Okej. A wiem co. Jak już tu jestem, zerwę te owoce z drzewa. Trochę to wszystko opóźni, no ale... O. Jak już tu jestem. A teraz do wesołego miasteczka <clears throat> użyć tej monety, a potem użyć... No... Czego? A, wiem. Użyć klucza na tych drzwiach należących do tego braterstwa. Tam coś będzie. Co prawda sprzedawca mówił mi, że nikt nie chciałby się zapuszczać w te rejony, czy coś takiego, jakby coś złego miało się tam wydarzyć, no ale jak dla mnie, to pff, teraz wydaje mi się, że to tylko skarby. Czy on ma mi coś do powiedzenia? Pewnie nie.
Always happy to make a transaction. What?
<clears throat> Hmm. O! Dobra, to może być śmieszne. Tędy nie. Tędy też nie.
Dobra. Dobrze pamiętałem, że to tutaj. Mhm. No tak, wygląda na to, że nie ma tu żadnego zagrożenia. Zawsze są tylko skarby. Czyli ten kupiec gadał głupoty. Aczkolwiek nie wiem, czy głupia maska to jest dla mnie taka korzyść. <clears throat> Hmm. Mam jeszcze jeden. Nie, nie podoba mi się to. Wolę ten krwisto-czerwony. E, dobra, idziemy dalej. Tutaj będzie co? Będzie jakaś zabawa. Tu nic nie ma. Tu nic nie ma. Hmm. Czyli to będzie trochę dalej. No i skoro mam ten dodatkowy klucz, Thanks, buddy. Nic tu nie będzie, ale muszę to rozwalić. Arena. dwanaście tysięcy. Tędy przyszedłem, tak? <clears throat> Uuu. Jakie ładne koncept arty. Tu nic nie ma. Dobra, czyli tylko ta... Ten safe, nie skrzynia. To jest safe.
What? Co to daje? Hmm. <clears throat> Daje, a daje. Zobaczmy. <clears throat> Moja odporność czterysta trzydzieści, pięćdziesiąt pięć, pół, pięćdziesiąt siedem. No, powiedzmy. Nic nadzwyczajnego. Dupy nie urywa, ale no. Przynajmniej. Nawet nie zużyłem na to wszystkich monet, bo mam jeszcze jedną, tylko nie wiem do czego. Przyda się gdzieś indziej? W jakiejś innej lokacji, czy gdzieś w tym wesołym miasteczku coś przeoczyłem? Nie wiem. Ale na razie wracam do ogniska i teleportuję się do tego miejsca, tej podziemnej części, gdzie wszystko odtajało i teraz będę mógł otworzyć tamte drzwi, które... Hmm? Które prawdopodobnie mogę otworzyć tym kluczem, bo wygląda na to, że mam jednak tyle kluczy, ile jest tych drzwi, a nie o jeden za mało. Hmm. <clears throat> To chyba to. Tak, to to. Pójdę na skróty. A nie, nawet nie otwiera się ich kluczem, tylko tak po prostu. Oh, fuck.
Niezła melina, wygląda jak mój pokój. To znaczy chciałem powiedzieć jak moje biuro. Hmm? Wow, nigdy mi się to nie znudzi. Legion Caliber. To ile ich już mam w zanadrzu? Cztery. Hmm. Hmm. I to chyba jest to ostatnie ognisko, które znalazłem, tak? No, powinno być, skoro jest ostatnie na liście. <laughs> Niby gdzie miałoby być? Jeśli nie na końcu. Hmm. Świetnie. I tak oto kończymy ten dość nietypowy odcinek Lies of P Overture. Nie było za dużo walk, jeden mini-boss, ale generalnie było to odkrywanie skarbów i otwieranie zakazanych drzwi. No, to też jest coś warte. Nawet jeśli nie bardzo dużo. Do zobaczenia następnym razem, kiedy mam nadzieję, że dokonamy czegoś nieco bardziej spektakularnego.